Do dwudziestego dziewiątego marca w foyer Chorzowskiego Centrum Kultury można zwiedzać wystawę poświęconą siedemdziesiątemu piątemu Pułkowi Piechoty z Chorzowa. Ekspozycja składa się z kilkunastu tablic z informacjami i zdjęciami ukazującymi historię chorzowskiego pułku.
Dzięki temu, że Wojskowa Komenda Uzupełnień z Chorzowa przygotowała takie tablice i przekazała je naszej fundacji, to ta wystawa mogła tutaj zaistnieć i możemy ją pokazać szerszej publiczności. Historia pułku, jedna z najbarwniejszych historii pułków z okresu międzywojennego, która zaczyna się od Strzelców Bytomskich, no a kończy na tym, że siedemdziesiąty piąty Pułk Piechoty w części został w koszarach tutaj w Chorzowie rozlokowany. Uczestniczył w życiu tego miasta, odbywały się defilady, przemarsze, także ci żołnierze byli obecni na ulicach Chorzowa. Dzisiaj już tak nie jest, bo tutaj nie ma żadnej jednostki wojskowej, ale w tym okresie międzywojennym oni tutaj byli, są zdjęcia, które to potwierdzają. drugiego czerwca odbywało się święto pułkowe, więc wiele takich elementów współpracy z miastem czy ze społeczeństwem funkcjonowało. siedemdziesiąty piąty Pułk Piechoty należał do Grupy Operacyjnej Śląsk, takiej, takiego, takiego związku, którego zadaniem była obrona obszaru przemysłowego Górnego Śląska i Zagłębia Dąbrowskiego. I te jednostki wykonały swoje zadanie, wygrały bitwę graniczną. Niestety ze względu na położenie strategiczne musieli się wycofać. Ale cofali się w porządku, cofali się jako zwarte oddziały i do końca, do dwudziestego, dwudziestego pierwszego września, kiedy to pod Tomaszowem Lubelskim następowała już kapitulacja jednostek polskich, nie dali się rozbić. Za każdym razem umy-, umykali Niemcom albo odpierali ataki niemieckie, więc myślę, że warto pamiętać tą historię i wręcz chwalić się tym pułkiem, bo naprawdę jest o czym opowiadać. Na wystawie, oprócz tego, że jest opisana historia siedemdziesiątego piątego Pułku, są też tablice, które pokazują sztandar siedemdziesiątego piątego Pułku. Ciekawostka jest taka, że do dzisiaj nie odnaleziony, zakopany gdzieś pod Tomaszowem Lubelskim. Jest również odznaka pułkowa pokazana i jest również replika ciężkiego karabinu maszynowego, który należy do naszej fundacji. No można powiedzieć, że taka broń oryginalna brała udział w walkach. Był w nią wyposażony siedemdziesiąty piąty Pułk Piechoty. No i można sobie zobaczyć, jak taki sprzęt wyglądał.
Organizatorem wystawy jest Fundacja imienia Grupy Operacyjnej Śląsk tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć we współpracy z Wydziałem Promocji i Aktywizacji Społecznej Urzędu Miejskiego w Chorzowie oraz Chorzowskim Centrum Kultury.